Cześć, nazywam się Tomasz Kowalczyk i witam Cię w kolejnym filmie. Dzisiaj powiem o podejściu do podejmowania decyzji na bazie swoich doświadczeń versus doświadczeń innych ludzi. Powiem o tym, co tak naprawdę zmieniło się w moim podejściu do życia, do biznesu na przestrzeni ostatnich 2 lat, czyli odkąd przestałem działać w marketingu sieciowym. W ogóle dajcie znać, co myślicie o tym tle, bo planuję je zasłonić jakimś jednolitym, czarnym materiałem, natomiast być może nie ma to dla Was żadnego znaczenia. Jestem ciekaw po prostu Waszej opinii. Aktualnie siedzę w miejscu, które przeznaczone jest trochę do innych celów niż nagrywanie filmu o tematyce finansowo-biznesowej, więc być może to jest jednak dobry pomysł, żeby jak najszybciej to ogarnąć. Także dajcie znać w komentarzach. Kiedyś byłem osobą, która bardzo mocno bazowała na zewnętrznej wiedzy, czyli na książkach, szkoleniach, opiniach innych ludzi, do tego stopnia, że bardzo często po przeczytaniu jakiejś książki przejmowałem strategię, która była w tej książce prezentowana, czyli podejście do życia, do biznesu. I to powodowało taki chaos, że raz robiłem to, a zaraz robiłem o 180 stopni coś innego, bo przeczytałem w innej książce inne i byłem tym zajarany i stwierdzałem, że to jest jedyny sposób, żeby teraz tak właśnie żyć. Pamiętam pierwszy taki moment, kiedy dało mi jakieś zdarzenie do myślenia. To moment, kiedy byliśmy u milionera, prawdziwego milionera, gościa, który zarabia kilka milionów miesięcznie na biznesie, który stworzył i jest zupełnie pasywny ten biznes. On się już tym nie zajmuje. Mieliśmy okazję być u niego w domu i rozmawiać i padło pytanie, jakie książki on czyta, bo byliśmy w gronie ludzi, którzy bardzo mocno bazowali na tym, że trzeba czytać książki rozwojowe, żeby czerpać inspirację, żeby dowiadywać się, jak ludzie, którzy osiągnęli sukces, to zrobili. No i on odpowiedział, że on nie czyta książek i pokazał nam swoje salę kinową. Mówi, że lubi oglądać filmy. I mi to dało do myślenia, że ludzie, którzy coś kreują, tworzą, no często robią to na bazie swoich pomysłów, doświadczeń, a nie próbują kopiować osób czy sposobu myślenia ludzi, którzy już coś zrobili. Że nie trzeba wcale inspirować się ludźmi sukcesu, żeby samemu sukces osiągnąć. Druga rzecz, która z perspektywy czasu dla mnie nie ma sensu większego, to jest takie podejście, że rób to, co robią ludzie, którzy mają to, co ty chcesz mieć, a będziesz miał to, co oni mają. Jeszcze raz powoli. Rób to, co ludzie... Są ludzie, którzy mają już sukces i oni robią określone rzeczy teraz. I to powiedzenie brzmi, że rób to, co oni robią teraz, a będziesz miał to, co oni mają. Bzdura kompletna, to nie ma żadnego logicznego sensu, ja sam to powtarzałem.
Zobaczcie, jeżeli ludzie, którzy mają już sukces, mają pieniądze, mają szczęśliwe życie i tak dalej, no to robią inne rzeczy niż robili, jak do tego dochodzili. Czyli jeżeli ty będziesz robił to, co oni robią teraz, czyli może pracował mniej, może wydawał więcej, może miał inne podejście do życia, do pieniędzy, do finansów, może inną strategię inwestowania, bo mają na przykład są starsi. I jeżeli ty będziesz robił te rzeczy, to najprawdopodobniej nigdy nie będziesz w ich miejscu, bo stracisz pieniądze, wydasz pieniądze, za mało oszczędzisz, za mało zainwestujesz. Czyli może lepiej rób to, jeżeli w ogóle, to rób to, co oni robili wtedy, kiedy byli w tym samym punkcie, co ty jesteś. Tylko teraz pytanie, jak ocenić, w którym punkcie jesteś i w którym punkcie oni byli wtedy, żeby to nałożyć. No każdy ma inne życie i doświadczenia, więc nie ma żadnego sensu próba znalezienia tego momentu, w którym oni byli wtedy, tego samego momentu, w którym ty jesteś teraz. Może po prostu żyj swoim życiem i swoimi doświadczeniami, ucz się na bazie swoich doświadczeń, na bazie swoich obserwacji, na bazie swoich błędów i na podstawie tego buduj kolejne kroki. I ja teraz tak podchodzę. Czyli nie szukam inspiracji na zewnątrz i wręcz jestem bardzo ostrożny do tego, że ludzie polecają mi jakąś, nie wiem, nagranie albo książkę. Ja teraz aktualnie omijam takie rzeczy z założenia szerokim łukiem, dlatego że wiem, że to spowoduje zamieszanie w moim podejściu, że rzeczy, które ja robię, które sam czuję, sprawdzam i doświadczam, że są dobre, one zostaną zaburzone, bo przeczytam w książce, że trzeba robić to tak i tak i zachłysnę się tym, bo stwierdzę, ok, to będzie prostsze na pewno i samo się zrobi. No ale to nie tędy droga. Także moje podejście się zmieniło bardzo. Dalej, no, broń Boże, nie neguję książek, bo uważam, że książki są bardzo fajne, że można z nich dużo wynieść, ale uważam, że trzeba do nich podejść trochę inaczej niż ja podchodziłem wtedy, czyli nie na zasadzie, że czytam książkę z nadzieją, że tam znajdę rozwiązanie, jak zniwelować wszystkie swoje problemy i odnieść sukces w tydzień, tylko czytam książkę jako rozrywkę, jako ciekawostki, jako być może jedną, dwie wskazówki do tego, co mogę zrobić trochę inaczej, jako pewną refleksję albo po prostu ciekawostkę, jak inni ludzie żyją, żyli, tworzyli swoje biznesy, czy cokolwiek innego tworzysz. Także sporo się zmieniło w tym podejściu. Uważam, że ludzie, którzy działają w marketingu sieciowym, powinni bardzo uważać na to, dlatego że zauważyłem, że mnóstwo ludzi to są takie owieczki, które podążają za tłumem, są w grupie Idą na fali tej grupy, robią rzeczy, które mówi się ze sceny, że trzeba robić, bez żadnej analizy. I uważam, że to jest bardzo potencjalnie szkodzące dla tych ludzi, bo mogą niekoniecznie robić rzeczy, które są dla nich dobre, mogą robić rzeczy, które wydaje im się, że powinni robić. Ludzie czasem, no pęd, tak, owczy pęd, czy psychologia tłumu, robią rzeczy, będąc w określonym środowisku, których normalnie by nie zrobili. Ja widziałem przykłady ludzi, którzy podejmowali działania, no, które by, mówiło się, niekomfortowe i dzięki temu się rozwinęli, ale one nie były dobre, żeby ci ludzie je podejmowali. Jak na przykład wychodzenie z biznesem do zupełnie obcych praktycznie albo ludzi, których nie widzieli wiele lat, gdzie aż po prostu ciało się broniło przed tym, żeby to zrobić, a mimo to pod presją tego, że trzeba pokazać ten biznes wszystkim, to robili. I myślę, że jeżeli działasz w marketingu sieciowym, spotkałeś się też z takim podejściem, może też takie masz, że trzeba to pokazać wszystkim. No nie, nie trzeba. Pokaż to tym, którzy chcą to zobaczyć, albo pokaż to gdzieś i niech ludzie, którzy chcą się dowiedzieć więcej, sami się do ciebie zgłoszą. Także apeluję o rozsądek, apeluję o podejście zdroworozsądkowe, o podejście logiczne, o podejście takie, żebyś ty czuł, że to, co robisz, jest dobre, żebyś ty czuł, że to jest twoje, a nie żebyś był kopią lidera, który na scenie pokazuje styl życia, którego być może nawet nie ma, a ty myślisz, że robiąc to, co on robi, będziesz miał to, co on ma, ale nie wiesz tak naprawdę, co on ma, więc może najpierw sprawdź, czy on ma to, co ty chcesz mieć kiedyś. Bo ja kiedyś też byłem na scenie, jeździłem Mercedesem, zarabiałem pieniądze, ale tych pieniędzy nie miałem. I ludzie chcieli mieć to, co ja, nie wiedząc tak naprawdę, co ja mam, <laughs> bo wydawało im się, że to jest niesamowity styl życia. Był super, doceniam bardzo te rzeczy, które miałem dzięki temu biznesowi, ale pewnie mieli trochę inny obraz tego, niż był w praktyce. Także to są moje wskazówki na dzisiaj. Dajcie znać koniecznie w komentarzach, co myślicie, jakie są wasze doświadczenia z tym tematem. Dajcie znać, czy wy bazujecie na książkach, na autorytetach zewnętrznych, czy raczej jesteście osobami, które na bazie swoich doświadczeń wyciągają wnioski i podejmują kolejne działania. Jeżeli film Ci się podobał, to koniecznie daj łapkę w górę. Bardzo to pomaga w rozwijaniu mi tego kanału. Przypominam, że mam cel do końca roku zebrać 1000 subskrybentów. Jesteśmy już w 60% ponad, także mam nadzieję, że z Waszą pomocą będzie to możliwe. Także jeśli tego jeszcze nie robisz, to zasubskrybuj kanał. Jeżeli znasz kogoś, kto działa w marketingu sieciowym, może warto, żeby nim tak trochę potrząsnąć, żeby mu wylać kubeł zimnej wody na głowę, to też wyślij ten kanał. Może jeżeli zobaczy to od osoby, która faktycznie w tym biznesie była 8 lat ponad i doświadczyła sukcesu, który tutaj tak się nazywa, i teraz mówi o tym zupełnie inaczej, może to spowoduje, że ta osoba trochę bardziej przejrzy na oczy. Także dzięki za oglądanie, do zobaczenia w kolejnym filmie, cześć!